Dzień dobry moi mili, moi drodzy, tak jak wiecie po miniaturce i tytule, dzisiaj będziemy otwierać naprawdę, naprawdę bardzo ciekawy produkt pokemonowy, bo jest to Grand Adventure Collection Box. Jest to boksik oczywiście ekskluzywny, nie dla Polaka to, w którym możemy znaleźć mega, mega intrygujące promki, które powinny zaciekawić każdego kolekcjonera, a nawet osoby, które myślą o inwestowaniu w sealed produkty. Ale o tym oczywiście w materiale. Zobaczymy sobie, jak przedstawiają się te ciekawe promki, które są z postaciami z aktualnie wychodzącego anime Pokemon Horizon. Zobaczmy, jak to się wszystko przedstawia. Oglądajcie do końca, bo wiem też, że w tym produkcie są bardzo ciekawe boosterki. Przejdźmy więc do otwierania naszego boksa. Wyciągnijmy te wszystkie karty, promki oraz przede wszystkim boosterki, które znajdują się w tym boksie. Dobra. Jest nasz produkt. Nic więcej się tutaj nie znajduje. Jest to bardzo skromny boksik, ale dzięki temu ta cena nie jest jakaś bardzo porażająca, a to, co najważniejsze w nim, to właśnie te promeczki, bo sytuacja, w której Pokemon T C G wypuszcza jakieś karty z postaciami z anime, no nie zdarzyło się to zbyt często, że tak powiem, dlatego musimy to zobaczyć, musimy zobaczyć, jak to dokładnie wygląda. I zaczniemy oczywiście, jak to zwykle mamy w zwyczaju, od przepięknej karty Jumbo Terapagos z przyjaciółmi. Są to oczywiście główni bohaterowie z naszego anime. Jest Leo, jest Ray, jeśli dobrze pamiętam, oczywiście Kapitan Pikachu z tym, z tym typkiem tutaj. Muszę się przyznać, jeszcze nie pamiętam wszystkich imion, nie obejrzałem jeszcze całej serii, jestem gdzieś tam na dziesiątym chyba odcinku anime, będę musiał to nadrobić, ale zakładam, że jeśli mamy tutaj fanów tej właśnie pokemonowej serii, to musicie być bardzo podjarani tym, że takie karty tutaj są. I ta karta wygląda przepięknie, ma oczywiście znaczek, emblemat Pokemon Horizon. Typ holo tutaj nam się leciutko zmienia. Jest on taki bardzo śnieżysty, nie umiałbym go jakoś inaczej nazwać. Jest to chyba nowy typ holo, przynajmniej ja nie pamiętam, nie spotkałem się z nim wcześniej. I również promeczki, które są tutaj te mniejsze, tak samo mają ten sam typ holo. Przejdźmy do tego więc. Ale jeszcze przed kartami holo w samym boksie była jeszcze taka karteczka. Ona raczej nic tutaj takiego niesamowitego w sobie nie ma. Jest po prostu tylko Q R kod, który pewnie przeniesie nas do strony, gdzie możemy legalnie oglądać właśnie Pokemon Horizon, ale jeśli byście nie wiedzieli, no to na Netflixie jest właśnie ta seria, więc zakładam, że jest nawet z polskim dubbingiem. Tego nie sprawdzałem, ale możliwe, że jest, więc dla młodszych odbiorców Jak znalazł. Karta Jumbo to super sprawa, ale to, co tak naprawdę jest najbardziej rzadkiego właśnie w tym boksie, są to te dwie promeczki. Pierwsza ze Sprigatito. Pięknie to wygląda, muszę wam powiedzieć. To jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo wyjątkowa karta, których dużo nie będzie. No, chyba że jesteście Chińczykami, no to możecie dostać nawet cały set, który będzie specjalnie dedykowany całej serii anime i tym postaciom, ale to musimy się cieszyć tym, co mamy, czyli właśnie tym produktem, który trzeba oczywiście sprowadzać. Jeśli nie wiecie, gdzie go kupić, no to chyba najłatwiej wam będzie na eBayu. Widziałem, że jest dużo ofert i to nie za jakieś takie gigantyczne ceny, więc da radę je pozyskać. Jest tutaj również Fuecoco z Rojem. Mam nadzieję, że nie przekręcam tych imion, w razie czego poprawcie mnie w komentarzach, bardzo bym was prosił. Jeszcze nie jestem aż tak dobrze wprawiony tutaj w historię naszych nowych bohaterów. Centering tych kart jest naprawdę, naprawdę dobry, więc ja bez gadania od razu je tutaj zakoszulkuję, żeby w razie czego ich nie zniszczyć, bo kto wie, karty te mogą mieć naprawdę, naprawdę w przyszłości sporą wartość. Już po kilku, kilku latach, kiedy na przykład seria będzie się niesamowicie rozwijać, a to jest właśnie pierwszy produkt, w którym takie karty wyszły i pytanie, czy będzie to może produkt ostatni. Ja nie wiem, lepiej tutaj dmuchać na zimne, zabezpieczyć sobie może te karcioszki, żeby były, szczególnie, że jest to naprawdę bardzo ciekawy produkt, który jest rzadko spotykany. W samym boksie mamy dwa boosterki z Surging Sparksa, jeden Obsidian Flames oraz jeden Stellar Crown. Okej. Okej, dodatki, jak mówiłem, bardzo fajne, szczególnie dwa boosterki z Surging Spark, Sparksa, których cena oczywiście wywaliła w kosmos, więc bardzo miło, że w tym produkcie również taki dodatek mega pożądliwy jest. Wybrali sobie naprawdę bardzo dobre boosterki do tego, więc przejdźmy do otwierania, zobaczmy, czy uda nam się coś ciekawego trafić, a od razu teraz wspomnę Wam właśnie o tym, co się dzieje w Chinach, o czym wspominałem chyba już wcześniej, czyli o tym, że dla Chińczyków Pokémon Company stworzyło specjalny set karcioszek, w których można trafić o te karty, które są jeszcze lepsze niż te karty promo z tego boksa, bo są to normalnie illustration rareki z czterema postaciami z tego anime. No wyglądają one naprawdę przepięknie, wyglądają naprawdę epicko i co ciekawe, tutaj taka mała informacja, jeśli jesteście zainteresowani potencjalnie tym dodatkiem, tymi kartami, to polecam być na bieżąco z kanałem i, i live'ami, które będą oczywiście co piątek i nawet w środy, więc polecam być, żeby potencjalnie nie przegapić swojej okazji na zdobycie tych kart. Ale to tak, tak chcę też tylko potizować delikatnie, że może coś ciekawego właśnie z tymi kartami na kanale się pojawi albo na breakach.
Nic więcej nie mówię, zobaczmy, czy coś ciekawego uda nam się trafić z tych boosterków. Pierwszy, na pierwszy ogień leci Obsidian Flames, więc nie mam tutaj jakichś wielkich oczekiwań względem tego dodatku. No i oddał mi tym samym. Ok, zobaczmy, co będzie dalej. Rozumiem, rozumiem na przykład specjalny produkt jeszcze dla tej Ameryczki, troszkę jestem w stanie to zrozumieć, chociaż i tak boli, ale jest to tylko jeden box. Jeden box tak naprawdę z promkami. A my tutaj mówimy o całym specjalnym secie, w którym można dorwać naprawdę ciekawe inne karty niż ktokolwiek na świecie. Jest to, można powiedzieć, taki dodatkowy set, specjalny set, ale nadal jest to set. Nie rozumiem troszkę tego zagrania. Nawet jak są wypuszczane jakieś Halloween sety, to również są one dostępne tutaj dla nas, więc no, boli to strasznie, że trzeba coś takiego ogarniać po prostu od Chińczyków, ale luz. Jesteśmy na to przygotowani, żeby po prostu te karty dorwać, bo są tak piękne. Tak samo jak te promeczki tutaj. Nie, może nie aż tak, ale nadal cieszą. Bardzo cieszą oko. Ale nas chyba nie cieszą aż tak dropy. Jest Medicham E X. Dobrze, cieszę się. Jest i on, jest i on. Jest jakiś dropek. Można się pocieszyć, ale tak naprawdę wiadomo, tego boksa totalnie kupuję dla promek. Te boosterki to jest tylko taki miły dodatek. Jak coś wyleci, to tylko się cieszyć. Ale najważniejsze, że są te przepiękne promeczki. O, od razu możecie dać mi znać, co wy myślicie o tym boksie, jak wam się w ogóle podoba na przykład ten dodatek, te karty chińskie z tymi Pokemonami, czy oglądacie nową serię Pokemon Horizon. Ja próbowałem się mocno zmotywować, żeby ją dooglądać, troszeczkę nie miałem czasu i aż tak ta seria mnie nie wciągnęła, ale nadal uważam, i to może być bardzo mocny statement, bardzo kontrowersyjny, że mimo wszystko historia, którą oni budują w tym anim, w anime, jest trochę lepsza niż ta Asha, <laughs> dobra? Bardziej wciągająca, angażująca jest mimo wszystko. Nie wiem, co wy o tym myślicie. Clemont i Gouging Fire tutaj. No dobrze, no dobrze, może być, może być. Jeśli chcecie się podzielić, co wy o tym myślicie, no wiadomo, Ash nie będzie lepszego głównego bohatera. Jest to O G seria, która dla wszystkich pozostaje w sercach, też oczywiście ją ubóstwiam, ale tak patrzę obiektywnie na to, jak budowana jest seria, jak te pojedynki są przedstawiane i ogólnie cały koncept tej serii bardzo mi się podoba, jak oni to właśnie w Horizon robią. No i przez to, że ta seria teraz jest wypuszczana, nie wiem, czym się to różni od poprzedniej serii, ale to, że można teraz tak fajnie współpracować, czy to z Pokemon Go, czy to z seriami V G C, czy właśnie kartami Pokemon, gdzie możemy mieć te karty, promki z tymi postaciami, no jest rewelacyjne.
Więc zobaczymy, jak to będzie w przyszłości. Ja coś czuję, że ten boksik będzie naprawdę w przyszłości ciekawym produktem, kolekcjonersko interesującym, dlatego warto sobie zatrzymać choćby jeden produkt zamknięty na półkę, do szafy, na lata. Jeden można sobie otworzyć właśnie dla tych promeczek, tak jak ja to tutaj zrobiłem, ale oczywiście to jest tylko takie gadanie ziomka z internetu. No nie bierzcie moich słów turbo na poważnie, ja też nie jestem pewny, ale box nie jest na tyle drogi, żeby nie można było sobie zaryzykować, jeśli macie wolne fundusze. Excadrill i Gouging Fire. No oczywiście dawno chyba tak bardzo nie jarałem się przy otwieraniu jakiegokolwiek V-Boxa. Dlatego właśnie, że są promki, które są bardzo, bardzo, bardzo ekskluzywne i chciałbym, żeby Pokémon Company częściej tworzył boksy, których promki są w jakiś sposób ciekawie przekminione. Mam nadzieję, że tak będzie w przyszłych latach. Mam nadzieję, że częściej promki będą się opierać na jakichś ciekawych konceptach, a nie po prostu na tym samym Pokemonie, tylko z znacznikiem promo. To byłoby rewelacyjne. Zobaczymy, co przyniesie przyszłość, a my widzimy się na środowym live'ie, a później na piątkowym i na kolejnych shortach i filmach. Strzałeczka. Hejo!